Tutaj mamy takie małe rusztowanko. Wojtek se naparza. Tak jest tam. Może widać. dziesięć pięt. <laughs> Pyk, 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 pyk. Janek se muruje. A ja się spierdolę z dachu. No.
Ja bym, ja bym cały czas, Rafał, z tamtego miejsca.
No ale chciałem przejść dookoła.
O, tam przejść.
<laughs> No, mam most zrobiony z dachu na rusztowanie. Wszystkie zabezpieczenia, jest przypięty do sufitu. A tu będzie chyba winda.
Za dużo ruszasz kamerę.
Zamknij japę. Muss Arbeit. <laughs> Janek, pokaż się. Tam się chowa. Co się chowasz? Pokaż japę. Heidenheim.
Miałeś mi ramy podawać, trąbo.
No to dobra, to już nie nagrywam.
Nagrywaj, nagrywaj.
<laughs> No ale co to za ten, za filmik, jak, jak nikt nie spadł?
No właśnie.
<laughs> No nie widać, bardzo słabo nagrałem. Bo nie umiem nagrywać.
No właśnie, za dużo ruszałeś.
Bo tak głowę masz uciętą przez pół filmu.
No ale za dużo ruszałeś.
Dobra, starczy.